Wow. Drapła mnie. <laughs> O nie. Ja musiałam do Polski, do adopcji wziąć. Ona mi ała zrobiła.
<laughs> No woli Chorwację, nie? No mówiłem, nie dotykaj jej łapki, bo ma chorą.
A nie dotykałam, ja tylko tu dałam łapkę.
No to cię ostrzegła.
Chciałam ją do adopcji wziąć. To taka Jenny druga.
Hmm.
Idento, już widziałam po jej oczach.
No to jest figowiec. I tu rosną figi. Tu widzę jedną. Ale twarda jeszcze. Tam jest taka duża. Tutaj.
Żeśmy
Dorodna. Nie wiem. Czy ją...
dwie... Nie płacz.
Dobra.
Tutaj jest cmentarz niedaleko i będziecie w nocy straszyć. Ja nie chcę, żeby mnie chorwackie trupy tutaj straszyły.
No, nagraj. Jest?
Mhm.
O, figa.
Czekaj. O teraz.
No, pokaż.
No.
Teraz jak zjem.
Ale daj mi połowę. Ja już nie gadam z tym kotem, bo mnie drapnął.
No to trzymaj.
A chciałam go w adopcję wziąć do Polski, to nie lubię go.
No po...
On miauczy, go boli. Dlatego on taki jest złośliwy.
Mhm. Poka figa. Przy.
Figa z makiem, to tak się <laughs> pokazuje.
No.
No, przepyszna.
Słodka?
No i, i bardzo syta. Te w Polsce figi suszone są okropne, za słodkie. No. Będę tu wieśniarą i rzucę. Chodź. Nie słyszałam gdzieś kota. A myśmy naokoło. Ej, tamten kot. Ja, dzielnica kotów się zaczyna. Tego Trabanta. Przedstawiam najnowszej generacji pojazd chorwacki. Proszę bardzo. Trabant, czy jak to tam się zwie? Grzały te. Żeby się, żeby się nie grzały szyby, to ma tutaj ochraniacze.
Mhm.
Także w pełnej klasie chorwacki pojazd. No to bałwani sobie siedzą tam w luksusach, a w domu gorąco, jak nie wiem, tam nie mają klimatyzacji.
Zapraszam.
Tata tu jeden dali dali papa.
Fajne, nie? Rynsztok dla bogatych.
Mm.
Wypastowane. Fajne. Jakiś kącik. Okiennica.
Mhm.
Ten, żeby te koty tutaj funkcjonowały. Fuj, to śmierdzi.
Czy tam?
Mieli na
<laughs> Edytka.
Wolę swoim rowerem jeździć za tysiąc pięćset złotych niż takim statkiem za milion pięćset.
Edytka.
Ale ładne kwiatuszki masz. Ja to wącham.
Mhm.
Taką osą. <laughs> Albo pszczołą.
Edytka, nie skacz.
Ja bym, jakbym skoczyła, to bym nie zabiła się na śmierć, tylko bym sobie nogi połamała i to wstyd by było.
Mm.
Oni ten.